Boisko wielofunkcyjne zostało dziś otwarte przy Zespole Szkół w Zaczarniu. Obiekt powstał w całości z pieniędzy własnych gminy Lisia Góra.
Dzisiaj mamy podwójną uroczystość. Raz tradycyjna wigilia szkolna połączona z nietypowym przedstawieniem, bo przygotowanym przez rodziców i nauczycieli. I druga dla nas bardzo ważna uroczystość, otwarcie nowego boiska wielofunkcyjnego przy zespole szkół. Boisko jest, boisko jest wielofunkcyjne, czyli będzie można na nim grać, oczywiście jak się pogoda nieco poprawi, zarówno w piłkę ręczną, jak i w piłkę nożną, jak i w siatkówkę, jak i w koszykówkę, ale także pozostanie y, miejsce do gry w tenisa ziemnego, ponieważ też jest boisko do tenisa ziemnego. Infrastruktura sportowa, jeśli chodzi o zewnętrzną infrastrukturę, była słaba, ponieważ był kort ziemny, który sprawiał nam bardzo wiele kłopotów w utrzymaniu i by było stare boisko piłkarskie, które również dzięki olbrzymiemu zaangażowaniu rodziców zostało odnowione, zrobione w zasadzie, wybudowane na nowo. Muszę tutaj powiedzieć, że oprócz tego boiska wielofunkcyjnego mamy boisko trawiaste i chyba jedno z nielicznych przy szkole yy, nawadniane boisko trawiaste. Wszystko to zostało wykonane dzięki olbrzymiemu zaangażowaniu nauczycieli, przede wszystkim Dariusza Augustyna, nauczyciela wychowania fizycznego w szkole podstawowej, oraz naszych rodziców. Natomiast tak jak wcześniej spotka- wspomniałem, sam kort, boisko wielofunkcyjne to zasługa władz gminy i władz Zaczarnia.
Rola radnych jest zwykle duża, bo to Rada Gminy podejmuje decyzje na sesjach, podejmując stosowne uchwały. Plany były takie, chcieliśmy, chcieliśmy początkowo wybudować orlik, natomiast no, w gminie mamy już dwa orliki, to byłby trzeci, także no, ten pomysł nie został niestety zaakceptowany. Doszliśmy później do wniosku z panem dyrektorem, że jeżeli nie orlik, no to, no to zrobimy boisko wielofunkcyjne. Mieliśmy kort tenisowy, została zmieniona nawierzchnia i tym samym z kortu tenisowego powstało boisko wielofunkcyjne. Plany też były dużo szersze, bo, bo, bo chcieliśmy, chcieliśmy w roku dwa tysiące trzynastym w pełni zrealizować tą inwestycję, to znaczy miało być pełne wyposażenie, pełny osprzęt boiska, jak również oświetlenie. No niestety po raz kolejny życie zweryfikowało to, że, że mamy tylko zmienioną nawierzchnię. Była to, była to inwestycja za kwotę stu chyba trzynastu tysięcy złotych. Także ta inwestycja jeszcze wymaga, wymaga tych dwóch rzeczy. Pełnego doposażenia osprzętu boiska, jak również wybudowania oświetlenia, tak żeby można było korzystać z tego boiska po zmroku.
Myślę, że przez sport jest najlepszą profilaktyką. Mamy w gminie dwa orliki wspaniałe, na których życie toczy się praktycznie do późnych godzin nocnych i, i latem, i jesienią, i wiosną. I również na Zaczarniu powstała jak gdyby mniejsza forma tego orlika. Wiadomo, tak, tak pozwalają na to środki. Wykorzystaliśmy do tego celu Stary, stary kort, który tu funkcjonował, otrzymał nową nawierzchnię wielofunkcyjną, więc myślę, że mieszkańcy Zaczarnia, a głównie uczniowie tego zespołu tej szkoły będą mogli korzystać z boiska do piłki siatkowej, koszykówki czy piłki ręcznej. No w tej chwili rzeczywiście tych pieniędzy na, na tego typu inwestycje praktycznie nie ma, więc cała inwestycja została sfinansowana z własnych środków. W zasadzie została po, zrobiona główna część w tym roku, nawierzchnia, ogrodzenie, niezbędne siatki. No mamy też tu ustalone, że w przyszłym roku, jest to w projekcie budżetu, zakupimy niezbędne wyposażenie do tego boiska, no ale tu już w uzgodnieniu z dyrektorem, w zależności od potrzeb dostosujemy powiedzmy te zakupy do potrzeb szkoły.